Cześć, witajcie moi drodzy. <clears throat> Jestem Cyborg. E, witam w kolejnej, dawno, kolejnej części Dead Space. Mamy takie trz-, już trzy robale ro-, ten zabite i musimy jeszcze zabić dosłownie pięć. Więc w dalszej ciąg
Co to jest? Powiedz,
Dead Space, ta gra o tych robakach.
którą graliśmy dzisiaj?
Nie, dzisiaj nie graliśmy. Ostatnio. No i musimy y, dokończyć działa zniszczenia i oczyścić bodajże to powietrze. Jak zwykle kłopot z amunicją. Udało się. A, pocz- poczekajmy, niech pójdą bliżej. Odpadł.
Pomocnikiem.
Tak? Kurczę, bla, blaszka.
Nie wiem, które krzesło mam.
Makie, chcesz, możesz wziąć sobie krzesło. Tylko uważaj na moje kabelki.
Kabelki?
Kabelki.
Kabel!
Kable.
Kable. Co to kable?
Tu są kable, widzisz?
Są urządzeniem do tego?
Dobra, mamy już kolejną amunicję. Tak, są, mikrofon jest podłączony do komputera za pomocą kabla.
To jest urząd, takie urządzenia do tego?
Mhm. Dobra, teraz musimy szukać robali. Robali takich obrzydliwych.
Nie glutków.
No, glutków też. O, no, przydałoby się naładować.
Naładowaliśmy.
Tak, jest naładowane. Jest amunicja.
To zabieramy ją potworom?
No, bo tu już nie ma grawitacji z tego co widzę.
Ja tak.
O, teraz grawitacji nie będzie. Mamy iść do góry. O, trzeba uważać.
Skoczyć my.
No. Dobra, jest zero grawitacji. Trzeba uważać na...
Jak mam tam, jak my tam we...
Zaraz zobaczysz. Tutaj możemy sobie po ścianach chodzić. To musimy otworzyć naszą mocą. No, jak to się robiło?
Tam jest planeta.
Aha, dobra, tędy.
Musisz kopnąć.
Tu nie ma tej planety już. Co ja robię w ogóle? Co ja robię? Dobra.
Możemy na razie tutaj.
Popatrzcie, jak ładnie tutaj wszystko. Hmm. Co ja odpierdzielam?
Skoczmy tam, tak?
Mhm. Dobra. Tu są ładne drzwi. Tylko którym to się przyciskiem robił? O, udało się. Tu... Czemu nie działa?
Strzeliśmy.
A, te drzwi obok. A, dobra, dobra. O! Co to wyskoczyło? Nie lubię ich.
Loba. Musimy je strzelać.
No, trzeba je zastrzelić. O, nie, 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 nie. Kurde, szybkie są. Dobra, nie będziemy z nimi walczyć.
To są lobać?
Hop, zostawmy je.
Dlaczego? Nie poziom Walczyć.
No ma nie będę marnował amunicji. O, znowu kolejne.
Jak
No.
to są chłopcy. To są takie chłopcy.
O, dostał ładnie. Ała, ała! Nie wiem, czy to są chłopcy, czy nie.
Są chłopcy.
Tamten już nie żyje, jeszcze został jeden.
O, jaki malusieńki.
Dobra. No, ale został pokonany przez nas.
On jest taki smutny o jego kolegów.
No trudno, ale ci koledzy jego są źli. Chcą nas zjeść.
Oni chcą zaatakować.
No to, no przesuń się, no. Dobra, przesunęło się. O kurde, to nie wygląda za ciekawie, moi drodzy. Tak jak myślałem, zostaniemy zaatakowani.
On będzie jeden. Zabity.
Był dawno... Nie, jeszcze żyje. No wystaw swoje rogi. Ale mam zeza. Dobra, pokonane.
Zabity jest, prawda?
No, no. Jak tam wejść teraz? O.
Tak naskakając można.
O, udało się.
Ona naskakając.
No bo tam nie ma grawitacji i można sobie tam latać jak ptak. To jest...
Tak, i tak jak, jak gołąb można.
Tak. Ale tu mam... No jak gołąb. Czemu ty wycierasz gilę w twarz? Idź umyj buzię. Całą, całą. Oczy, nos, wszystko. Okej, teraz gdzie mam tu iść?
Hello?
Security, thank God!
Thank God. This is Doctor Croft at Hydroponics. I'm trying to locate second engineer Jacob Temple.
Aha, aha. No, jest amunicja. Nie wiem czemu, ale tym głębiej w grze, tym mniej amunicji.
I can't get through to engineering. Of course I know there's a shipwide medical alert.
I coraz trudniej jest.
That's why I'm trying to locate him.
Mój drodzy, to już jest piętnasty odcinek.
No, we're safe for now, but the tram is down and we can't reach the escape pod.
Kurde, długo. Dużo odcinków.
Hello? Hello?
Dobra.
Kogo słyszysz coś?
O tu. I have bad feeling about this.
Strzelimy, będziemy do nich strzelać?
Czyli tu trzeba otworzyć jakoś, tylko ja teraz nie pamiętam jak. To nie to, to jest wybuchowe. Co ja odwalam? Cyborg. Dajesz ciała. Dobra. Gdzie to jest główienko? To chyba na górze było. Muszę znaleźć teraz tak, źródło energii, który, za, którym, za pomocą którego otworzę...
Tam jest planeta.
Nie, to już nie jest, to już minę już dawno było z tą planetą. Źródło energii, za, za pomocą której...
Ja nie chcę z tobą być w planecie.
Dobrze, to zmykaj wtedy.
Nie.
Które otworzy tamte nam drzwi. Tylko nie widzę tego źródła energii.
Tylko nie idź do, do tej planety.
O.
To nie to, to jest wybuchowe. Co ja odwalam? Cyborg. Dajesz ciała. Dobra. Gdzie to jest główienko? To chyba na górze było. Muszę znaleźć teraz tak. Źródło energii, który, za, którym, za pomocą którego otworzę...
Tam jest planeta.
Nie, to już nie jest, to już minęło już dawno było z tą planetą. Źródło energii, za, za pomocą której...
Ja nie chcę z tobą być w planecie.
Dobrze, to zmykaj wtedy.
Nie.
Które otworzy tamte nam drzwi. Tylko nie widzę tego źródła energii.
Tylko nie idź do, do tej planety.
O.
Tak?
Dobra, coś się stało, zepsuło się małe czarny ekran, ale już ogarnęliśmy sprawę.
Ekran zepsuł się?
Tak.
Tutaj na gry?
Nie. Jedziemy teraz windą. Nie wiem, co się stało. Coś się źle nagrało, albo nie wiem co. Dobra, zjeżdżajmy w dół.
Warning.
Nie mogę.
ten kiloton mass detected in food storage.
Co to znaczy?
Musimy do drzwi ściągnąć.
Koła, idź nos wydmuchaj porządnie, proszę, co?
Nie mam piły.
Masz. Słyszę, jak ty gadasz. Ta, użyjmy teraz. O Jezu, jak ja tego miejsca nie trawię.
To byliśmy w tym miejscu, prawda?
O, dzień dobry. Byliśmy, byliśmy. Jak ja nie lubię tych potworów.
A to jest też tutaj
O nie, glutki.
ludki
Od zarąbania glutków uciekajmy, proszę, szybko, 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 szybko. Isaacu, uciekaj. Musisz to przejść, dobra, mam iść w tamtą stronę. W dupie z potworami.
w dupie.
Gdzie? Brzydko powiedziałeś, nie mów tak. Jak tak mogę mówić, ty nie.
Ty też nie.
Mogę mówić. Ty nie możesz mówić.
A moi koledzy też nie.
Też nie mogą mówić. Dzieci nie mogą tak mówić, tylko dorośli.
O, nie mogę.
A ty nie jesteś dorosły. Tylko dorośli mogą tak mówić.
Ludki widać.
No idą glutki. Musimy zmienić amunicję.
No.
O, karabin najlepiej na glutki. To sobie radzi. Tak.
Ludki moi.
Da, zwolnione tempo na glutkach.
Maluchy.
Tak, ale niebezpieczne maluchy. Ktoś jeszcze chce walczyć? Jeszcze ten.
On też jest. On ma balkonce.
Jezu, zeza mam. Nie mogę go rozwalić.
A on jest twardy?
O, glutki! God damn it! Dobra, już po glutkach. No, glutki są okropne. Nie lubię glutków.
Nienawidzisz.
No, one zjadają nas. Nie ma żadnej amunicji, szkoda. Dobra, idźmy w stronę, którą mamy iść, czyli tędy.
Na górze
O Jezu. Co to? A, nic nie wyszło. To dobrze. Już się bałem, że coś wyjdzie z nich.
wyjdzie z nich.
Dobra, i w dół. Co na dole nas czeka? Chyba ten potwór do zabicia.
Nie.
Gra rzeczywiście bardzo długa jest. Jeśli chodzi o Dead Space'a.
Obróćmy się.
Nie to co te gry, teraz gry, w które można przejść w dosłownie trzy cztery godziny.
Obrócimy się.
Ostatnio miałem przyjemność oglądać film z...
No to odpłoci, tak?
Ojej, nie, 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 to nas, to zabiera nam życie. Eee, z, z, z czego? To był Dark Souls dwa, gościu dwadzieścia minut przeszedł. Oczywiście używając y, wszystkich bugów tej gry, przeszedł ją dwadzieścia minut.
Szukamy potworów?
Można to na YouTubie zobaczyć, więc sobie możecie znaleźć.
Jak szukamy potworów?
Dobrze, szukaj potworów. Dobra, idziemy prosto.
Nie.
Mamy sklep. Aha, tutaj jeszcze. Zobaczmy, co można w sklepie ciekawego kupić.
To nie tak.
Na pewno nie warzywa. Co mamy? Mamy pięć tysięcy sześćset
Mamy kask?
kredytów.
Mamy kask?
Mamy kask, nie widzisz?
Pokaż.
No przecież widzisz, tu jest kask.
Tu czy tutaj?
Mhm.
Zobaczyć. Nie widać.
Co tu ma? Amunicję.
Amunicję.
Amunicję, przydałoby się trochę życia.
A to kim?
Dobra.
Zamienimy, ubierzmy w inny strój tutaj, tak?
Ciężko sobie tu kupić.
Pamiętasz, jak ubieraliśmy w inny strój tutaj?
Dobra. Okej. Tak, tak, mamy tutaj, są różne stroje. Nie ten. Aha. Żeby to uruchomić, to trzeba...
Nie ma tutaj nic.
Aha, dobra, czyli musimy te stwory wszystkie zabić, żeby to wszystko wróciło do normy. No dobra, no. Rzeczy, rzeczywiście.
A najpierw musimy inną zbroję mieć, tak? Tak?
Mamy dobrą zbroję, tylko mało życia i mało amunicji. To jest największy błąd. O, tego nie lubię. Na początku, pamiętacie, jak pierwszy raz spotkaliśmy tego stwora? Nie wiedziałem, jak go pokonać. A on jest bardzo prosty, wystarczy w jego...
Dzisiaj to z tym potwór?
w jego odnóża strzelać. Dobra.
Pana pokonał, zabił. Tutaj, tak?
A to jest zły.
Potwór taki pan?
Aha, a uwaga, udało się nam go pokonać? Tak.
On umarł.
Dobra. No, ale to był potwór zły, wiesz? Wszędzie jest ta maść, normalnie jak u zergów.
Nie potrzebuję go.
A czytaliście książkę może StarCrafta? Tam na przykład jest takie, takie, takie coś o zergach, że zergi są właśnie jak takie, taka kupa, to wszystko asymiluje i później...
Nie, nie czytaj. Taką kupę?
<laughs> Nie, chodzi o to, że oni zjadają różne stworzenia i mutują.
Tego?
Nie, to nie, nie, w tej, w innej grze.
Tego?
To jest bardzo fajna sprawa, na przykład o tym chyba w StarCrafcie dwa w grze nic nie było mowy, nie wiem, nie jestem pewien. Ale wiem, że w książce było i to było fajne, jak atakowali, na przykład asymilowali psy i tak zerlingi powstawały.
Odcinek. Ja lubię odcinek Pokémon chyba. Lubię chyba w, w grę Pokémonową.
Ale tak samo bodajże Kerrigan zamieniła się w te... O nie! Ten duży. Co ma? On ma bardzo grubą zbroję.
Oni dlatego nas zabił on?
No, nie mogliśmy go kiedyś pokonać. Ale wiemy teraz co i jak. Dobra, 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 co ja robię? Teraz gdzie on leży? Od tyłu trzeba go zawsze po... Nie! That game is horrible.
O, on nie chcę być zabity.
No. Nie. Pokonamy go. Dobra, leży. Ci... Jezu, jak mnie sterowanie w tej grze denerwuje. Jestem ciekaw, czy w innych... W innych częściach tak samo.
Waszą.
Chyba go pokonałem. O, jakieś części mu odpadły. Jest! Au! Jak on to robi? No w końcu padł.
Robi tak.
No. Po co ja marnuję w niego amunicję? A nie, żyje. Już?
To taki, to jest taka walka.
No. No ale ciężka walka. Power Node dostaliśmy. Dzięki. Tylko tyle.
On jest takim powerem.
Power... On nie jest Spider-Manem, nie martw się.
Powerem.
Power End? Co to jest?
Taki, taki potwór.
Aha. Dobra, doszliśmy w końcu
Tutaj jest powerem potwór.
do tego stwora, który zanieczyszcza nam powietrze. Jest. No na szczęście jest niegroźny.
On jest takim człowiekiem. Widzisz?
Naładujmy sobie moce. Salsis. Tak, to się tak nazywa? Jezu, słyszę glutki, jak ja ich nie lubię.
Ja słucham.
Chyba jeszcze trzy nam zostały do pokonania stwory. Z tego co pamiętam. Okej. Jezu, ta gra jest rzeczywiście strasznie długa. Myślałem, że ją szyb szybko ją przejdę.
Jaka ulga. Jaka ulga.
Ja myślę, że trzydzieści odcinków to gładko będzie. Nawet czterdzieści.
Proszę o picie. Ja proszę o picie.
Za chwilę, dobrze?
O, tutaj ten ziomek tam utknął. Teraz jak... W ogóle który mam iść? O.
Było tam trochę.
Który to level wybrać? <clears throat> Nie pamiętam.
Ten strój służa słaba.
Oj, chyba coś źle nacisnąłem. Dobra, na drugi level pojedziemy. Zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego.
Tam coś dzieje chyba. Szkoda, że tutaj są windy, prawda? Prawda?
Co szkoda. No dobrze, że są windy, że nie musimy po tych schodach chodzić. To jest... Dobra, widzę, że już tracimy energię, znaczy powietrze. Czyli tutaj gdzieś jest jeszcze jeden stworek.
Powiedz.
Jest! Znaleziony.
Ale jak wrócimy tam do niego?
Tam. No jest tutaj. Dobra, jest.
On też jest taki, on też jest takim człowiekiem też.
Pokonane, powietrze oczyszczone. No to jest zmutowany człowiek. Jeszcze zostały nam dosłownie dwa stwory do pokonania.
Nie widać.
Naj, najwięcej odcinków zajęła właśnie ta misja. Z tego co widzę.
Nie widzę.
Tam musimy zjechać na level pierwszy i chyba tam na dole gdzieś się ukrył jeszcze jeden głupi potwór.
Nie widzę, ile jest potworów. Nie możesz tak mówić.
Mogę, Kuba, mówić, ja jestem dorosły, a ty nie. Dobra, tam mam iść? Dlaczego mam tam tutaj iść?
Koledzy powiedzieli, że nie masz.
Kubuś, mogę mówić. Co to robi?
Oni tak, oni ci każ, nie każą.
No, dobra. Dalej mnie tu prowadzi, gdzie ten stwór jest. Słyszę go, ale ja go po prostu nie widzę.
Ja go słyszę, ale go nie widzę.
Tu gdzie może być?
Ja słyszę, ale go nie widzę.
Mhm.
Ty też go nie widzisz?
Tak, przed chwilą, Kubuś, tak powiedziałem.
Nie widzimy razem, prawda?
Nie, o, dobra, już go widzę. Tam się ukrył.
Ja też już
Jak go mam go zabić?
szybę musisz atakować najpierw.
A nie, nie mogę. To jest szyba jakaś niezniszczalna. Z tego co widzę, muszę jakoś trochę spowolnić.
Powiedz, powiedz poprawę hasło najpierw, tak?
Nie, to też nie działa. Nie, tu nie chodzi o hasło.
Powiedz poprawę hasło.
Tu nie mam po żadnych haseł mówić.
Mhm. Tak, musisz.
Nie, Kubuś, nie trzeba mówić.
Trzeba po potworach.
Aha, czyli... A, tu też go nie mogę zabić. Czyli muszę włączyć jakoś. Jak ja to zrobię? Ciężki orzech do zgryzienia.
Musimy, musimy uderzyć w szybę.
Dobra, udało się spowolnić. Teraz mam czas, żeby go pokonać.
Czas leci.
O, dostał, dostał, dostał! A! A, zabiłem go. Hurra!
On nie, on nie, nie.
Udało się. I co teraz mam zrobić? Nic się nie pojawiło, że go ten zabiłem.
Nie.
Gdzie teraz mam iść tu? O! O, ciekawe, teraz do góry. Mm, na trzecie. Na drugie.
Tam my musimy?
Na drugie piętro jedziemy.
Piętro, piętro, tu.
Okej.
Powiedz poprawę hasło.
Nie ma hasła.
Nie.
Nie ma hasła.
Jest! Jest poprawę hasło.
Dobra, moi drodzy, ja się z wami będę żegnał. Hasło, trzasło i z- widzimy się niedługo. Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!